Trwa drugi etap największej powiatowej inwestycji ostatnich lat. Obecny budynek internatu specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Oświęcimiu jest już połączony z nowo wybudowaną bryłą budynku głównego. Starostowie chcą czym prędzej rozpocząć ostatni etap budowy.
Jesteśmy po podpisaniu umowy na dokumentację projektową. Dokumentacja ma być opracowana do 30 lipca.
W ramach trzeciego etapu SOSW zostanie rozbudowany budynek obecnego internatu i szkoły podstawowej, gdzie znajdą się 8- i 16-osobowe klasopracownie. Od strony szkoły podstawowej nr 5 będzie zlokalizowane wielofunkcyjne boisko z nawierzchnią poliuretanową. Natomiast w miejscu parterowego budynku powstanie sala gimnastyczna z prawdziwego zdarzenia. Warto zaznaczyć, że finansowanie budowy nowego gmachu SOSW prawie w całości jest realizowane z budżetu powiatu oświęcimskiego. Całkowity koszt zadania ma wynieść około 56 milionów złotych. Wicestarosta Paweł Kobielusz liczy na to, że do wydatków związanych z ostatnim etapem budowy choć częściowo dołoży się województwo małopolskie.
Jestem w tej materii przynajmniej człowiekiem jednak wielkiej wiary i liczę na to, że otrzymamy jakieś dofinansowanie. Natomiast gdyby okazało się, że nie otrzymamy, jesteśmy przygotowani i środki w budżecie po stronie wydatków majątkowych są zabezpieczone na tą inwestycję.
Po zakończeniu inwestycji specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Oświęcimiu dołączy do grona najnowocześniejszych tego typu placówek w kraju. Zakończenie prac jest planowane na listopad 2022 roku. Ruszył szósty etap Oświęcimskiego Strategicznego Programu Rządowego. W czwartek 13 maja wicestarosta Paweł Kobielusz i wojewoda małopolski Łukasz Kmita złożyli swoje podpisy na stosownym dokumencie. Dzięki temu w tym roku powiat oświęcimski otrzyma rządową dotację na powiatowe inwestycje w wysokości 4 300 000 złotych. Samorząd powiatowy zapewni też wkład własny, podobnie jak samorządy gminne, na terenie których będą realizowane zadania dofinansowane z OSPR.
Mieszkańcy powiatu oświęcimskiego mają prawo do tego, aby z jednej strony w mieście tak dotkniętym przez nazistów mieli prawo się rozwijać, aby była tu odpowiednia infrastruktura, zarówno drogowa, jak i społeczna, bo przecież Oświęcim staje się kilka razy w roku takim miejscem, gdzie pielgrzymują tysiące osób.
Powiat oświęcimski, podobnie jak Kraków, jest wizytówką Małopolski i przyciąga zwiedzających z kraju i z zagranicy.
Ale fundusze pozyskiwane w ramach OSPR służą nie tylko poprawie infrastruktury turystycznej wokół Państwowego Muzeum Auschwitz-Birkenau.
Pieniążki wydatkowane są głównie na przystosowanie infrastruktury komunikacyjnej, ale również na rozwój edukacji, również na rozwój turystyki, więc automatycznie służy również mieszkańcom ziemi oświęcimskiej, bo nie tylko miastu Oświęcim, bo trzeba również wyraźnie powiedzieć, że beneficjentami tego programu również jest gmina wiejska Oświęcim, gmina Chełmek i gmina Brzeszcze.
W ramach szóstego etapu OSPR powiat oświęcimski przebuduje i zmodernizuje zniszczony trakt w ciągu ulic Wyspiańskiego, Sobieskiego i Śniadeckiego w Oświęcimiu oraz ulicy Greglów w Babicach. Ponadto w bieżącym roku wykona dokumentację do planowanej w 2022 roku przebudowy drogi powiatowej ulicy Nideckiego w Oświęcimiu oraz ulicy Niwy, Sportowej i Ofiar Faszyzmu w Brzezince. W Skidziniu został oddany nowo wyremontowany odcinek ulicy Oświęcimskiej. W środę 28 kwietnia starosta Marcin Niedziela, wicestarosta Paweł Kobielusz i członek zarządu powiatu Jerzy Mieszczak dokonali ostatecznego przeglądu inwestycji. W odbiorze uczestniczył również burmistrz Brzeszcz Radosław Szot i jego zastępca Łukasz Kobielusz.
Inwestycja o wartości 1 750 000 złotych, finansowana z Funduszu Dróg Samorządowych w 50%. Pozostała część to wspólny wysiłek, wspólny udział gminy Brzeszcze i powiatu oświęcimskiego. Ważna jak każda inna droga powiatowa, która wymaga remontu. Cieszę się, że udało się, chociaż z przekroczeniem terminu, ale to z winy wykonawcy, dokończyć tą inwestycję. Dzisiaj ją odebraliśmy, sprawdziliśmy. Jakościowo nikt nie miał żadnych uwag.
W ramach nowej inwestycji na 400-metrowym odcinku wymieniono nawierzchnię, wzmocniono konstrukcję drogi, poprawiono jej odwodnienie poprzez wybudowanie nowej kanalizacji deszczowej. Oprócz tego powstał nowy chodnik z barierkami, zjazdy do posesji i zatoka autobusowa. Ponadto wykonano nową organizację ruchu z oznakowaniem pionowym i poziomym oraz montaż oświetlenia solarnego przejścia dla pieszych w rejonie ulicy Piwnej. Starosta Marcin Niedziela wraz z wicestarostą Pawłem Kobieluszem i wiceprzewodniczącymi Rady Powiatu Piotrem Śreniawskim i Wojciechem Kajdasem z okazji rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja złożyli kwiaty na płycie grobu nieznanego żołnierza oraz przed pomnikiem niepodległości w Oświęcimiu.
Po ubiegłorocznych doświadczeniach pandemicznych tym razem matura odbyła się w normalnym terminie i ruszyła 4 maja.
Proszę pamiętać o tym, że w tamtym roku uczniowie maturalnych klas uczyli się w trybie zdalnym de facto ostatni miesiąc przed maturami, natomiast tegoroczni maturzyści są praktycznie po roku zdalnej nauki, więc od tej strony na pewno było to utrudnienie dla młodzieży.
W tym roku, podobnie jak w ubiegłym, zrezygnowano z matur ustnych, a program, który uczniowie mieli opanować, został okrojony. Mimo tych zmian tematy rozmów tegorocznych maturzystów nie różniły się zbytnio od dyskusji ich starszych kolegów i koleżanek, zdających egzamin dojrzałości w poprzednich latach.
Jakiego tematu obawiasz się najbardziej?
Proszę pani, żadnego. Ja jestem przygotowany na każdą nieprzewidywalność.
Gdy maturzyści zajęli swoje miejsca, niektórym ciężko było ukryć zdenerwowanie.
Natomiast jeśli chodzi o zorganizowanie matur od strony technicznej, no to przebiega to podobnie jak w tamtym roku. Matury odbywają się w reżimie sanitarnym, stoliki są w odpowiednich odległościach od siebie, dezynfekcja, dystans, maseczki.
W Chemiku, gdzie do matury podeszło ponad 300 osób, uczniowie byli wpuszczani do sal przez 8 wejść, aby uniknąć niepotrzebnego gromadzenia się młodzieży.
Poza tymi takimi podstawowymi zasadami, które ograniczają taką pełną swobodę, to sprawy związane z przechowaniem wszelkich rzeczy, które przynoszą do szkoły. Tutaj pilnowaliśmy, żeby nie było zbytniego zgromadzenia osób, na przykład przy szafkach.
Po godzinie 11:30 pierwsi uczniowie zaczęli opuszczać szkołę.
Ten stres był warty tego?
Chyba nie, powiem szczerze, ale to jest taki egzamin dojrzałości, także każdy to musi w swoim życiu przejść, tak? I cieszę się, że już to jest po prostu za mną.